Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Sezon na przetwory w pełni, więc ja mam dzisiaj dla Was bardzo fajną propozycję, którą praktycznie przygotowuję co roku o tej porze. Są to imprezowe koreczki, tak je nazwałam, ponieważ bardzo często przygotowuję je na imprezy. Są na stole. Co roku uzupełniam zapas, są naprawdę bardzo smaczne, proste w przygotowaniu. Zapraszam na przepis. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Przygotowuję cebulę, kroję w pióra, paprykę na mniejsze kawałki i ogórki jak najmniejsze. Jak widzicie, mają około 2-3 cm. I tutaj teraz będę je wszystkie przerzucać do wody. Ważne, aby ogórki były dość małe i popatrzcie, są takie dość grubsze i właśnie tak należy je pokroić. Papryka, cebula pokrojona w pióra. To wszystko sobie dokładnie mieszam i będę teraz zalewać wodą, dodawać sól. No i odstawiam na około 2 godziny, 3, aby się namoczyły. Tak jak widzicie, puściły wodę, jest naprawdę bardzo dużo wody. Są już gotowe. Można przełożyć je do słoików. Słoiki sobie w międzyczasie przygotowałam. Napełniam właśnie moje koreczki. No i oczywiście będę musiała przygotować do nich zalewę. I teraz już słoiki są napełnione, musimy przygotować zalewę, czyli po prostu zagotować. I zagotowujemy tutaj w dużym jakimś garnku wodę. Następnie dodaję cukier, ocet, jeszcze odrobina octu i tutaj mam ziarna kolendry. Tak jak widzicie, około 2 łyżki. To wszystko trzeba bardzo dokładnie zagotować. Dodaję jeszcze odrobinę pieprzu, takiego w ziarnach. Dokładnie wszystko mieszam. No i zagotowałam zalewę i teraz będę musiała wypełniać moje słoiki. Ja nie mam dużo, ponieważ tutaj miałam kilogram ogórków. Delikatnie sobie uzupełniam gorącą wodą. Będę musiała szczelnie zamykać. No i oczywiście została pasteryzacja. Ja pasteryzowałam je 20 minut. I ja moje ogórki już na drugi dzień próbowałam. Są bardzo smaczne, polecam na imprezy, na przegryzkę. Są naprawdę bardzo fajne i proste w przygotowaniu. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.